Cześć, jestem Polish Coder, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W tym poradniku pokażę wam, jak zrobić Discord Rich Presence, czyli aby nasza gra wyświetlała się w naszym profilu na Discordzie. To, co dzisiaj zrobimy, pozwoli wam uzyskać to, co zrobiłem e, do mojej gry Speed Legends, e, z której na tym kanale jest e, wiele devlogów. Jeśli nie oglądaliście, to zapraszam. No i właśnie zrobimy sobie właśnie taki system, który będzie nam to ładnie wyświetlał. Także co będzie nam potrzebne? Przede wszystkim musimy sobie pobrać ze strony discord kropka com developers Discord Game S D K. Będzie nam to potrzebne, aby właśnie zarządzać tym Rich Presence. Możemy to do-, pobrać właśnie tutaj, zjeżdżając sobie w dokumentacji do Rich Presence i mamy tutaj how to i mamy tutaj step zero get the S D K. No i mamy tutaj here, klikamy sobie, no i przechodzimy sobie tutaj do Discord Game S D K. Klikając to, S D K automatycznie zacznie się nam pobierać. Gdy pobierzemy nasze S D K, musimy przerzucić stąd parę rzeczy do naszego projektu w Unity. Pierwsze co, musimy stworzyć sobie w naszym projekcie folder, który będzie się nazywał plugins i do środka niego przerzucamy to, co jest w folderze lib. Następnie, tak jak piszą nam w, tutaj w dokumentacji, musimy stworzyć sobie następny folder w plugins, który będzie nazywał się Discord Game S D K. Także w tym folderze tworzymy sobie nowy folder i nazywamy go Discord Game S D K. Następnie do środka tego folderu przerzucamy wszystko, co mamy w folderze C Sharp. I to by było już na tyle z przerzucania wszystkich plików. Teraz już możemy się zająć pisaniem naszego kodu, aby w końcu wyświetlić e, nasz Rich Presence. Przechodzimy sobie do naszych skryptów i tworzymy nowy skrypt. Ja nazwę go Discord Manager. Utworzę sobie jeszcze pusty obiekt na scenie i nazwę go Manager. I do niego przerzucę nasz Discord Manager. W środku skryptu musimy zrobić parę rzeczy. Po pierwsze, musimy sobie tutaj dać using Discord, abyśmy mogli odwoływać się do y, rzeczy, które mamy z Discorda. I teraz musimy jeszcze sobie stworzyć instancję naszego skryptu, abyśmy mogli potem się do niego odwołać e, dużo prościej i żebyśmy mogli z innych skryptów też e, edytować właśnie nasz, e, nasz Rich Presence. Także wpiszmy public static Discord Manager instance. I teraz w voidzie awake wpisujemy if instance równa się null, instance równa się this, else destroy this. E, Tutaj właśnie robimy sobie coś takiego, że z każdego obiektu potem, e, z każdego skryptu będziemy mogli się do tego skryptu odwołać. No dobrze, także teraz możemy zacząć już tworzyć nasze R P C. Przede wszystkim musimy sobie stworzyć zmienną Discord, także napiszmy discord kropka discord discord No, trochę tych Discordów jest, no ale niestety tak to tutaj wygląda, e, że po prostu niby mamy to, ale na razie nie możemy się do tego odwołać, ponieważ to się nazywa tak samo jak ten namespace, dlatego musimy tego niestety tak użyć. No i dajemy tutaj z małej litery, żeby to się nie mieszało nam. Także mamy tutaj Discord i teraz musimy przypisać naszego Discorda, także wpisujemy Discord równa się new discord kropka discord i teraz tak, musimy tutaj podać client I D. E, Skąd wziąć te client I D? Musimy teraz stworzyć e, naszą aplikację na Discordzie. Przechodzimy do discord kropka com ukośnik developers ukośnik applications, klikamy New Application i teraz nazywamy naszą grę. Nazwałem to gra testowa do poradnika, klikamy Create i mamy tutaj Application I D. Kopiujemy je i wklejamy je właśnie tutaj. Następnie musimy podać e, flagi. Tutaj wystarczy zrobić tutaj long, abyśmy podali to w longu i dajemy tutaj create flags kropka default. I to by było e, z tego Discorda na tyle. Teraz stwórzmy sobie nową publiczną metodę, która, e, dzięki której będziemy e, edytować nasz R P C. Nazwijmy ją update rich presence. I właśnie tutaj w środku będziemy update'ować nasz R P C. Wywołajmy ją tutaj na starcie. I teraz tak, będą potrzebne nam dwie rzeczy. Activity Manager i dajemy, że to jest discord kropka get activity manager. I jeszcze będzie nam potrzebny activity i to się równa e, new. Teraz dajemy nawiasy i będziemy w środku nich podawać wszystkie wartości naszego R P C. Na początek dajmy tutaj sobie details, czyli pierwsza linijka e, w naszym R P C równa się, no i dajmy tutaj jakiś tekst, dajmy, że to będzie test, dajemy przecinek i pod spodem dajemy state. State to jest właśnie druga linijka w naszym R P C, no i dajemy, nie wiem, na przykład test dwa. I teraz y, musimy sobie zatwierdzić y, naszą aktywność, że właśnie ją chcemy używać teraz. Aby to zrobić, musimy się odwołać do naszego Activity Managera i dać tutaj kropka update activity. W środku podajemy nasze właśnie activity, które mamy tutaj stworzone. Teraz dajemy sobie tutaj w nawiasie res, czyli result. No i tworzymy sobie e, jakby naszego eventa. To jest coś podobne do tego, co mieliśmy w e, Discord kropka J S. I tutaj w środku będziemy sprawdzali, czy update się powiódł, czy nie. Robimy to w taki sposób, że sprawdzamy, czy res jest równy result kropka ok. Jeżeli tak, dajmy tutaj sobie debug loga. Dajmy tutaj ustawiono status Discord. Jeżeli nie, dajmy tutaj sobie debug log error. Nie udało się ustawić statusu Discord. Teraz w voidzie update musimy napisać sobie discord kropka run callbacks. I to by było e, na tyle, aby nasz, e, nasz status się wyświetlał. Ostatnią rzeczą, którą musimy zrobić, no jest ona jedną z ważniejszych rzeczy, e, to wyłączyć nasz status po wyjściu z gry. Zrobimy to voidem on disable i w środku dajemy discord kropka dispose. Przejdźmy teraz sobie do naszego Unity i gdy teraz włączymy sobie naszą grę, zobaczymy, że na, w naszym statusie pojawiła się właśnie gra testowa do poradnika i mamy test i test dwa. Oczywiście poza tymi dwoma linijkami możemy ustawić dużo, dużo więcej rzeczy. Możemy teraz sobie ustawić logo naszej gry. Aby dodać e, obraz do, naszego, do naszej aplikacji, przechodzimy do Rich Presence i mamy tutaj Rich Presence Assets. I klikamy tutaj Add Images. Ja dodałem sobie tutaj mój awatar i nazwijmy to Large Image i Save Changes. I dodajmy sobie jeszcze drugi obrazek, który będzie tym e, mniejszym e, na dole. Ok, także jak teraz użyć tych obrazków? Dajemy tutaj przecinek i przypisujemy assets. I dajemy, że assets, tutaj dajemy znowu kolejne nawiasy, dajemy tutaj large image i równa się i dajemy tutaj e, nazwę naszej tekstury. Czyli mamy tutaj large image i mamy tutaj też small image. Następną rzeczą możemy sobie przypisać tekst, który wyświetli się po najechaniu na ten obraz. Także dajmy, że to będzie fajna gra <laughs> na przykład. I możemy też ustawić tutaj small image i small image text. Ok, także to już by było na tyle z assetów. Jak widzicie, wyświetlają się teraz nam nasze zdjęcia. Gdy najedziemy na e, pierwsze zdjęcie, będzie fajna gra i na drugie to będzie bardzo. <laughs> No i bardzo fajnie. Następną rzeczą będzie coś e, bardzo ważnego też, ponieważ będzie to y, czas, od kiedy gramy w grę, no bo na razie nam się nie wyświetla, a to nie jest fajne. Jak to ustawić? Dajemy tutaj sobie timestamps równa się i dajemy tutaj znowu nawiasy. Dajemy tutaj start równa się i jeszcze musimy tutaj sobie dodać using system i teraz dać tutaj new date time offset. W środku tutaj dajemy date time kropka U T C now i dajemy kropka to unix time seconds. Możemy też podać end, tylko że albo podajemy jedno, albo drugie. W sensie jak podamy dwa, to wyświetli nam się tylko end. End to jest za ile się kończy nasza gra. To też jest dosyć fajne, tylko że tutaj musimy już podać e, jakiś e, własny czas, czyli musimy wiedzieć, kiedy coś się zakończy. Tutaj po prostu daliśmy, że wyświetla nam się aktualna data. No i gdy teraz włączę naszą grę, zobaczymy, że pisze nam, że upłynęło właśnie tyle czasu, ile naprawdę gramy w tą grę. Ostatnią rzeczą, którą tutaj sobie ustawimy, będzie party.
Party to jest po prostu wyświetlanie, ile, jakby ile osób jest w czymś, <laughs> możemy tak to nazwać. Można to wykorzystać na wiele sposobów. Można to w grach wyścigowych na przykład użyć do tego, na którym jesteśmy miejscu podczas wyścigu. Na przykład jeśli, jeśli jesteśmy w lobby, no to jak te lobby jest bardzo zapełnione, ile graczy zostało w rundzie, no i takie tam. Także co na początku ustawiamy? Dajemy tutaj size i teraz też robimy nawiasy. I w środku dajemy current size równa się, no i tutaj podajemy jakiegoś inta, czyli na przykład dwa, że jest coś dwa. I dalej dajemy tutaj max size równa na przykład pięć, czyli że jest coś maksymalny, yy, maksymalna wielkość pięć. I jak widzicie, teraz pojawił nam się obok test dwa, pojawił nam się nawias i w środku pisze dwa z pięciu. Teraz przejdziemy do drugiej części poradnika i pokażę wam teraz, jak zrobić, aby z każdego, z każdego skryptu innego można było ten, te R P C nasze zmieniać, nie musząc tutaj tworzyć go od nowa, męczyć się z tym, no będzie to dosyć proste. Co na początku musimy zrobić? Musimy sobie stworzyć do każdej naszej tutaj rzeczy publiczną zmienną. Ok, także tak wyglądają nasze wszystkie zmienne. Następnie przechodzimy do naszego voidu update rich presence i w środku musimy dać te same zmienne, tylko że zaczynając się z małych liter i wszędzie, gdzie można, dajemy null, a jeżeli nie, jeśli to jest jakaś wartość liczbowa, dajemy minus jeden. No jak widzicie, tak to wygląda, jest to dosyć długie, ale mamy tutaj details równa się null, state null, large image null i tak dalej null, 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 null. I mamy tutaj w końcu wartości liczbowe, to dajemy na, tutaj na zero. Tutaj zamiast long timestamp dodałem bool, bool update timestamp, ponieważ raczej będziemy robić tak, że będziemy tylko raz robić nasz, tutaj nasz timestamp na starcie gry, dlatego będziemy raczej używać tego. I po prostu dajemy tutaj bool, czy chcemy zupdate'ować to, czyli żeby liczyło nam od nowa, czy zostawiamy, żeby nie liczyło nam od nowa. I mamy też long end timestamp, czyli do końca czas. Także teraz musimy wszystko przypisać. Details równa się i dajemy tutaj details, dwa znaki zapytania i z dużej details. O co tutaj chodzi? Tutaj sprawdzamy na początku, że tak, details równa się i tutaj sprawdzamy, czy details, tutaj, które podajemy, nie jest nullem. Jeśli nie jest, no to wtedy dajemy właśnie details. Jeśli jest nullem, dajemy to, co już było. Czyli na przykład nie chcemy zupdate'ować details, czyli dajemy, że to jest null. I wtedy, jeśli to będzie null, to wtedy to się nie update'uje, czyli to zostawia, to zostaje to, co było. Jeśli będzie coś innego, no to to się zamienia. No trochę ciężkie może do, do zrozumienia na razie, na początku, ale właśnie mniej więcej tak to działa. I robimy to z resztą rzeczy, które tutaj mamy. Teraz dajemy current party size równa się i tutaj jest, musimy sprawdzić, czy jest inny niż minus jeden. A, tylko tutaj powinno być właśnie minus jeden, tak teraz myślę, nie zero.
Ponieważ żebyśmy to go nie update'owali. Tylko nie te current time, current party size równa się. Tutaj sprawdzamy, czy current party size jest inne niż minus jeden. I jeśli tak, dajemy znak zapytania, to wtedy będzie to current party size. Jeżeli nie, to będzie to current party size z dużej. E, czyli tutaj sprawdzamy, że to równa się e, temu lub tego mu, w zależności czy to będzie prawda, czy e, fałsz. Teraz zróbmy to dla max party size. I teraz ostatnie dwie rzeczy, czyli timestamp. Dajemy tutaj timestamp równa się. Tutaj sprawdzamy, czy update timestamp jest na true czy false. Jeśli jest na true, to dajemy to, co mamy tutaj. A jeśli nie, to dajemy to, co mieliśmy, czyli timestamp. I teraz zostało nam ustawić end timestamp równa się end timestamp inny niż minus jeden. Jeśli będzie inny niż minus jeden, to dajemy, że end timestamp, to co przypisaliśmy tu. Jeśli nie, to dajemy tutaj end timestamp z dużej. No trochę to skomplikowane może być dla początkujących osób, ale właśnie tak to jest najszybciej, najprościej zrobić. E, także teraz wystarczy nam przypisać to wszystko tutaj i będziemy mieli już to gotowe. Także zastąpiamy to wszystko e, tymi zmiennymi i właśnie tak to wszystko wygląda, czyli zastąpiamy to naszymi e, zmiennymi. Teraz e, tutaj w Update Rich Presence na starcie e, możemy e, sobie tutaj coś przypisać, ale też nie musimy, ponieważ możemy teraz sobie tutaj na starcie, to co ma się na starcie pokazać, możemy sobie ustawić teraz to tutaj. Tylko ważne, żebyśmy sobie ustawili jeszcze update timestamp na true. I tak naprawdę to wszystko. Teraz jeśli chcemy właśnie to ustawiać w inspektorze tutaj, możemy to ustawić tu i tutaj nic więcej nie pisać. Jeśli nie, no to tutaj możemy wszystko napisać. Dobra, także to już by było na tyle stąd. Wprowadźmy tutaj wszystkie rzeczy i zobaczmy, czy na razie nam to wszystko działa. Ok, także włączmy teraz grę. Jak widzicie, wszystko jest w porządku. Także została nam ostatnia rzecz do pokazania, czyli jak odwołać się z innego skryptu właśnie do tego menadżera. Wcześniej stworzyłem sobie tutaj U I, które będzie nam update'ować nasze R P C i dodałem tutaj skrypt i teraz w tym skrypcie no, możemy wszystko usunąć, bo to nie będzie nam potrzebne. Stworzyć tylko nowego publicznego voida. Będzie to update R P C na przykład i w środku dajemy Discord Manager kropka instance Update Rich Presence i w środku dajemy, co chcemy zmienić. Możemy zmienić wszystko, możemy zmienić tylko parę rzeczy. Na przykład ja chcę zmienić e, na przykład details. Czyli dajemy tutaj details, dwukropek i dajemy, co ma być w details. Dałem tutaj daj lajka u. <laughs> Wy też możecie właśnie dać lajka. I teraz, gdy wejdziemy do naszej gry i jeszcze tutaj musimy sobie przypisać e, tutaj on click, dać tutaj do canvas i R P C test, dajemy tutaj update R P C. Jak widzicie, na razie jest normalnie subskrybuj Polish Codera. I teraz kliknijmy e, sobie przycisk, wyświetli nam się daj lajka u Polish Codera. I jak widzicie, nie jest to aż takie trudne. Jeśli zrobimy sobie taki system, który robimy to praktycznie w grze tylko raz, właśnie takie coś, to wtedy będzie to bardzo łatwo coś sobie tutaj e, zmienić właśnie w tym e, R P C. Także to już by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Tak jak właśnie mówił wam tutaj nasz status, dajcie lajka, <laughs> e, jeśli wam się spodobało i jeśli, e, jeśli chcecie, możecie zasubskrybować i zostawić dzwoneczek, aby nie ominąć następnych filmów. Także to już by było na tyle w tym filmie. Także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!